Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go.
Dzień dobry, kochani. No właśnie robię obiad. Znaczy już mam prawie zrobione. I jest już późno, ale ja sobie dzisiaj robiłam paznokcie. Więc obiad tak troszkę później. I ogólnie mój bałagan jest nadal tutaj taki. A paznokcie sobie dzisiaj w dzień robiłam, bo wieczorami mi się nie chce. No i mój bałagan nadal tu leży. Może go dzisiaj posprzątam. Łobuzy się bawią. Jasiu, zasłonisz rolety? A gdzie Franuś? Franc. Franc, czemu ty masz wszystko przewalone? Franc! No, a ja mam dzisiaj taki zrąbany humor. Byłam rano na tym mm, mm, rentgenie w szpitalu. I teraz muszę się jeszcze zapisać na rehabilitację. A nie chcę się zapisywać. Boże. Nie chcę się zapisywać do takiej naszej tutaj, y, mamy niedaleko taką panią, bo ja ją źle, źle wspominam, bo ona mojej siostrzenicy mm, wyrwała bioderka, jak była malutkim dzieckiem, ale rolety wszystkie zasłoń, jak była malutkim dzieckiem. Więc ja teraz muszę sobie poszukać, znaczy się nie ona, jej pracownica, jej masażystka. Jasiu, zasłaniaj. No. Więc ja teraz muszę sobie poszukać yy, poradni rehabilitacyjnej. I taki w ogóle mam dzisiaj taki zrąbany dzień. Albo to przez to, że za długo spałam, albo nie wiem. Jestem po prostu... Yy, jakby wam to powiedzieć. Jakaś taka bez energii. Co się stało? Dobra, zaraz przyjdę. No, jestem taka jakaś bez energii. Chodzę i żyję i funkcjonuję, ale nie wiem. Energia odeszła gdzieś <laughs> daleko. No i mam takich dzisiaj pełno takich głupich przemyśleń. Może to przez to, że ja w domu siedzę. Pewnie nie powinnam siedzieć w domu. Jak idę do pracy, to Jak spotykam ludzi, to mam ten, to mam lepszy humor. A w domu to wiecie, to się za dużo myśli. E, chociaż ostatnio staram się nie, ale czasem się nie da, wiecie? No. A dzisiaj w ogóle jest już dziewiąty, dziewiąty grudnia, więc tak ten czas zasuwa, a Jasiu ciągle mi chodzi i mówi, kiedy będziemy robili pierniczki, a ja e, ciągle walczę z tym <laughs> praniem i teraz jeszcze z szafy powyjmowałam, no i tak tego nie poukładałam, no bo wczoraj się spieszyliśmy na tą sesję. Potem wieczorem ja byłam tak zmęczona, że spać mi się chciało i poszłam spać o ósmej i nad ranem się obudziłam chyba o piątej. Wyłączę ten mój. Obudziłam się o piątej, bo nie mogłam spać i tak mi nawalał kręgosłup. Rano jechałam na ten rentgen i zaraz na zastrzyk. Został mi jeszcze jeden zastrzyk do wykonania, na który pojadę jutro. I jutro też pojadę się właśnie umówić. W ogóle muszę jechać do mojego lekarza ogólnego. Mam te złe wyniki, o których wam mówiłam. Nie wiem, czy wam mówiłam, czy wam nie mówiłam, ale mam złe wyniki krwi. No i ten, muszę się umówić do mojej pani doktor i zobaczyć, co ona mi tam powie. Czy ona mi zleci te ponowne badania. W ogóle kupiłam sobie ostatnio witaminy. Pokażę wam. Pani w aptece mi poleciła takie coś. Ak- Activital. I to dwie łyżki dziennie się tego bierze. I że niby, że to jest bardzo dobre. I że to ma zwiększoną ilość żelaza, bo ja mam, e, brakuje mi bardzo żelaza we krwi. Mam dużą anemię. No i też mam jakiś stan zapalny, to nie wiem, skąd on wynika, znaczy się podejrzewam, ale to musimy sprawdzić. Więc ja sobie teraz wezmę witaminki i już obiad mam gotowy. Eee, I później wam coś ponagrywam. Jasiek, chodź na obiad. Franek, chodźcie, obiad jest. Idź, przynieś talerz od babci, o. Od babci talerz, ja muszę iść po jakąś surówkę w ogóle do piwnicy. Bo tu nic nie ma w lodówce. Postanowiłam się zabrać do pracy, wiecie? Bo tak gadam i gadam, ale stwierdziłam, że się zmobilizuję, że jak zacznę pracować, więc posprzątałam e, gazówkę, umyłam naczynia. Teraz przyniosłam sobie ze strychu e, ozdoby świąteczne już, żeby jakiś tam mały klimat wprowadzić. I muszę tego kwiata przesadzić, bo on tu ma za mało miejsca. Poza tym on mi się ułamał i ja go tutaj sobie ukorzeniłam. Więc ten jego od-, odłam tutaj ma już korzenie, więc ja to mogę wsadzić w jedną doniczkę. I na strychu miałam taką donicę e, A ona nie ma dziurek, ale ja nie wiem, chyba tu znajdę jakąś osłonkę i najpierw to w osłonkę przesadzę i wtedy. No i ozdoby świąteczne. E, tak troszkę chociaż przyniosłam. Powoli będę to znosić, ale jeszcze za chwilę to posprzątam. Najpierw przesadzę te kwiaty, bo mam rękawice. Potem poukładam te ozdoby gdzieś. E, i, i, i ten, i jeszcze chcę łazienkę dzisiaj posprzątać, więc biorę się do roboty. Mam nadzieję, że te ciuchy też dzisiaj mi się uda poukładać. Tu w ogóle mi się to odłamało, ta świeczka, ale ja to zaraz przykleję na super glue. I tu też dostałam w zeszłym roku taki świetny stroik. I on też się odłamał. Ja to muszę odwiązać, to wam pokażę, bo to było tu przyklejone do tego drzewa, a to się odłamało. I tu muszę jakąś inną kokardkę srebrną, a nie złotą, bo to nie pasuje, to jak świni siodło. No i te kulki chcę do pokoju na okno położyć. To są do prądu włączane, więc one będą się cały czas świecić. A to wsadzę w kwiat, który przesadzę właśnie. O, to się też tak świeci. Więc do dzieła.